Wybierz Pafi Porta, klucz do bezpiecznego i stylowego życia. w w w kropka pafi porta drzwi kropka p l. Konrad Kamiński, Godek, tutaj pełna ekipa jego fanów, całego teamu. Słuchaj, zarąbista walka, oglądałem, naprawdę dalej się z Ku-, z Kubą. Świetny pokaz kickboxingu, mocna, twarda walka. Jak się czujesz po tym pojedynku, jak go ocenisz już tak teraz na dwadzieścia minut po nim?
No na chłodno mogę powiedzieć, że pojedynek był dość dobry. No trochę można było jeszcze tego przycisnąć. Piszczele bolą, ale do przodu to najważniejsze. Lecimy dalej, nie?
No i co dalej w planach teraz?
Najbliższe Mistrzostwa Polski pod koniec kwietnia, amatorskie. I zakwalifikować się dalej do kadry narodowej, przedłużyć jakby swoją pozycję tam.
Czyli cały czas będziesz w tym kickboxingu amatorskim chciał iść do przodu.
Na razie tak, zdobyć osiągnięcia, żeby potem móc je wykorzystać w zawodowstwie, tak?
A jak walki się jakieś semi-proby trafiły na fajny galach, przyjmiesz takie propozycje?
To wszystko trzeba dogadywać z moim trenerem, ale bo to zależy najbardziej od terminu walki, tak? Czy będzie nam pasował, nie? A. Tybori! <laughs> Tybori, chodź!
Y, To słuchaj, nie wiem, tutaj znajomy krzyczy, że jest Ferrari, friki, myślałbyś kiedyś coś takiego, czy raczej sportowa droga w stu procentach?
Na razie zostawiam to na dalekim horyzoncie, ale jak dadzą bańkę, to wyjdę i na miecze świetne.
No to widzisz.
Jak dadzą bańkę, to na miecze świetne mogę wyjść.
Y, Długo się przygotowałeś do dzisiejszego pojedynku na gali charytatywnej?
Cały czas jestem w treningu, więc tak naprawdę ciężko powiedzieć, że się przygotowywałem pod ten pojedynek, bo naszym priorytetem mimo wszystko są Mistrzostwa Polski, tak? Które pozwolą mi dalej zbierać doświadczenie na startach międzynarodowych między innymi, tak?
Ogólnie twoją specjalnością jest formuła K jeden, czy jednak te low kick, full contact też... Y,
Nie, nie, cały czas w K jeden tak naprawdę. Startuję też w innych formułach, tylko no tam nie mam aż takich osiągnięć. Mimo wszystko najlepiej czuję się w K jeden.
czyli te kolana, wszystko wchodzi w grę, a jakbyś na przykład kiedyś w Muay Thai myślałeś o tym, żeby potrenować, po prostu spróbować się w tej formule?
Czekam, czekam na propozycję, tak?
No ja mówię, teraz jest dużo popularnych tych federacji, które, e, robią walki w małych rękawicach w Muay Thai. Nawet ostatnio na M C F-ie były ciekawe właśnie te walki. Są bardzo brutalne, wiadomo, ale jak widać po twoim stylu masz taki elektryczny, mocny do przodu i silny fizycznie jesteś, z tego co zauważyłem.
No ciężko <laughs> zaprzeczyć, no, no to moja specjalność. No, no co, no, będzie propozycja, będzie się zgadzał termin, biorę, nie?
Dzisiejszy rywal czymś się zaskoczył w ringu?
Nie, niczym mnie nie zaskoczył. Wiedziałem, że będzie twardo stał, będzie, będzie, będzie trzeba na niego mimo wszystko uważać, trzymać ręce wysoko. I tak jak się spodziewałem, mniej więcej tak ta walka miała przebieg, że im dalej w głąb walki, tym po prostu moja przewaga będzie rosła, tak?
Startujecie w amatorstwie. Spotkaliście się już kiedyś z Kubą Galiszewskim w pojedynku, czy to była dzisiaj dopiero wasza pierwsza konfrontacja?
Nie, to była nasza pierwsza konfrontacja, ponieważ Kuba się bił w niższych wagach kiedyś, ale byliśmy razem w kadrze juniorów, jak byliśmy jeszcze w juniorach.
No trenowaliśmy razem tam w Zakopanem, w Cosie, jak byliśmy na zgrupowaniach, więc mieliśmy ze sobą styczność, ale walki nigdy.
Czyli taki koleżeński dzisiaj był pojedynek, ale na sto procent poważnie.
Wchodzisz do ringu, jest robota, nie ma znajomości, tak?
Tak jest, dokładnie. Słuchaj, życzę ci wszystkiego co najlepsze, żebyś zdobył upragnione Mistrzostwo Polski, no i pojechał na Mistrzostwo Świata Europy i przyjechał dla nas ze złotym medalem.
No czy upragnione Mistrzostwo Polski? Mistrzostwa Polski już są.
Znaczy już miałeś, tak, tak, ale, ale mówię, to wiesz, żeby była ta przepustka po prostu do kadry.
Jest to etap, który trzeba przejść, tak, żeby bić się dalej, tak?
Ogólnie jeszcze zadam ci jedno pytanie. Wczoraj P Z K B ogłosiło, że teraz już nie będzie tak, że każdy jedzie sobie na Mistrzostwa Polski startuje, tylko będą te etapy regionalne. Czy eliminacje, tak? Myślę, że to jest dobry pomysł, żeby wtedy wyselekcjonować najlepszych zawodników na turniej mistrzowski?
Na razie jest to, z tego co wiem, w, yy, po prostu padła propozycja taka, żeby tak było.
Kiedyś tak pamiętam, że było chyba do dwa tysiące szóstego roku, tak?
Ja jestem rocznik dwa tysiące czwarty. To mnie jeszcze ledwo co byłem na świecie, ale ja uważam, że to nie jest dobry pomysł przy tej ilości zawodników, ponieważ nie wszystkie wagi są tak obsadzone. Co prawda ja mam nieraz po cztery walki w turnieju, ale nadal są tylko cztery walki. Ktoś powie, że aż, ale cztery walki w trzy dni na spokojnie idzie zrobić. A jak będzie jeszcze selekcja do tego, to... I dlaczego niektóre kategorie mają mieć tą selekcję, a inne nie, prawda?
A niektóre nie, no właśnie.
No moim zdaniem, jak już to wolałbym wydłużyć ten dzień, o dzień zawody, czy samą wagę. No tylko tak na... No trzeba to dobrze prze, przemyśleć, tak? A zobaczymy, jak będzie, tak będzie. My się bijemy.
Na koniec ostatnie słowa o zwycięzcy dzisiejszego pojedynku.
Warto pomagać. I precel. Chłopaki chcieli precla, to mają precla.
Dzięki, gratulacje. Zadbaj o bezpieczeństwo i komfort swojego domu, mieszkania i firmy z marką Pafi Porta, częścią P P H U Składy Budowlane Paciorek w w w kropka pafiporta drzwi kropka p l i przekonaj się, jak łatwo można połączyć bezpieczeństwo z pięknem. Pafi Porta.